Z Ewangelii Świętego Mateusza Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan Młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto Pan Młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Wydaje się, że kluczem do tej dzisiejszej Ewangelii jest słowo roztropność. Pan Jezus ją zarysował bardzo mocno w kontekście braku. Bo co z tego, że owe panny miały lampy, skoro nie miały oliwy? Miały lampy, ale z braku oliwy musiały być w ciemności. To tak jakby dzisiaj ktoś miał telefon, ale z rozładowaną baterią i nie miał ładowarki, nie miał powerbanku. Na nic się przydaje taki telefon wtedy. Szukałem w kilku słownikach psychologii, pedagogiki wyjaśnienia tego pojęcia roztropność i o dziwo nie znalazłem. Rodzi się więc pytanie, czy, czy roztropność dzisiaj nie jest potrzebna? Otóż jest. Bo roztropność wiąże przyczynę ze skutkiem. Nasze działanie zawsze skutkuje jakimś owocem, jakimś, jakimś dziełem. Mądrość, na której bazuje roztropność, pozwala przewidzieć to, co się stanie pod wpływem decyzji, jaką podejmujemy. Więcej, roztropność pozwala dobrać odpowiednie narzędzia dla, dla realizacji celu, jaki sobie postawiliśmy. Roztropność jest więc niezbędna w życiu człowieka, który chce mądrze iść przez świat, który mądrze chce podejmować decyzje. Pan Jezus w sposób obrazowy pokazuje nam potrzebę tej roztropności. Oby nigdy nie było tak, że nam zabraknie tej oliwy, tej baterii, a tak naprawdę mądrości.